Nie będę z tobą pisał. Nie będę z tobą pisał, bo będę spał.
Czemu?
No bo tak.
Czemu?
Wcale wczoraj ani dzisiaj nie spałem dwa razy.
Co?
Wcale dzisiaj ani wczoraj nie spałem dwa razy.
Czemu?
Co?
Czemu?
Co czemu? A co ty pisałeś Rodowe dzisiaj? No. <laughs> A no. A, bo ja jeszcze nie mówiłem tobie, Oliwia, że wczoraj pomyliłaś mi się z Rudym.
Jak?
No normalnie. Bo ja sobie śpię, potem wstaję i patrzę na pierwszą lepszą konwersację. I tam był Rudy. I Rudy mi wysłał środkowe palce.
No.
I myślałem, że to ty. I wysłałem mu płaczące emotki. On mi potem odpowiedział na te emotki. Gaz, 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 wciskam do dechy, gaz, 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 gaz. Policja goni nas. Rudy, udało mi się. Uciekłem. <laughs> Uciekłem. A tam było dużo ludzi. No dobra, to już jadę do ciebie. Już jadę do ciebie. Jadę do ciebie, Rudy. Moja ulubiona praca, tir. Gaz, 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 wciskam do dechy, gaz, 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 gaz. Komornik goni nas. Déjà vu. Patrzemka. Je, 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 je. Ja jeszcze żyję. Je, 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 je. Nie wiem. A muszę?
No to najwyżej. Wychyl! O nie. <coughs> Miałem 1 HP. Zdążyłbym. No? Nawet nie wiem kiedy. <laughs> Nawet nie wiem kiedy. Kiedy? <laughs> Dobra. To możesz się przyznać, Oliwia, z kim mnie zdradzasz.
Z nikim.
No, miałeś się przyznać, nie kłamać. To jak to z nikim?
No z nikim.
Czemu z nikim?
No z nikim.
Czemu?
No dobra.
No to możesz się przyznać, co do Emilki napisałaś.
Nic.
Jeszcze. Co nie?
Co?
Co nie jeszcze? A ja się nie przyznam, z kim ja piszę na twoim koncie.
Kim piszesz?
No nieważne.
To zostaw nie wiem. Mhm.
Wcale nie piszę na grupie klasowej. Wcale.
No to pokaż, jak piszesz.
No nie.
No bo nie piszesz.
Ale piszę z twoim ojcem.
Czemu? A jego?
No, podrywam go.
<laughs>
A mam?
Ze swojego konta go podrywaj mnie.
Spoko, a mam?
Nie.
Nie, ona nie może, znaczy ona nie będzie pisać do moich, bo ja nie mam swoich rodziców znajomych ani na Messengerze. Tak. A ja mama nie ma Messengera, ale jej ojciec już ma. Czyli Ez. Nie, nie dam ci pasów do jej konta. Nie dla psa. Nie dla psa. Nie dla psa. Bo chciałem iść z tobą do kibla. <laughs> No są dupa.
XD. <laughs> Ej, no oddaj to. Oddaj to. Oddaj to. Bo ci lufę w dupę włożę. A, to nie jest moje. Witam czaty. Nie wiem, kto jest na live'ie, a już nikogo. Ta, a ja mówiłem, że ci lufę w dupę włożę. Ja pamiętam kiedyś na lekcji mieliśmy temat na Polaku chyba. Chyba na Polaku o tym, o flecie. Bo jakiś z moich kolegów ten. Coś tam zaczął temat o flecie, co nie? No i skończyła się tak rozmowa, że powiedział kolega, co nie, do innego mojego zioma, że włożę mu flet w dupę. A my takie każdy XD. <laughs> Takie flet w dupę i tylko jedno to skojarzenie. <laughs> Nawet nauczycielka. <laughs> Nie, albo na niemieckim to było. Nie, wiesz jaką mam fajną babę od Niemca? Co? Ja mam bardzo fajną babę od Niemca. Jest fajna, można się pośmiać, można palić epeta na lekcjach. Można używać telefonów, jak się zrobi wszystko. Nie wiem, ale tak z tego, w skali ten ładności to takie kurwa pół na pół. Jejt! Nie. Mój. Mój. Nie. Galaxy? Nie masz psychy. Nie masz psychy wyskoczyć. <laughs> Nie.
Czym trafisz? No zjeb. Wiaderko było trzeba położyć. Dobra, to ja skaczę. Mam jeszcze trzy... Mam jeszcze jedną potuszkę. Dobra, idziemy po Helkę. O, nawet... Co? Nie. Ja lecę. Elo, ciao. Witam czaty, wariaty moje. Co ty? A ty? Nie. <laughs> A pan? A pan? Nie. <laughs> Bo nie. Tako. Komornik ruchający cię w dupę. Bo nie zrobiłeś kupy. Drżyj kupę, bo dostaniesz takiego kopa w dupę, kopa w dupę. A co? Co ty mówisz, synku? Nie masz racji. Ta dupa cię bierze na kasę. Nie. Nie. G flip flaps. G flip flaps. Ta, G flip flaps. Tam w hangarze. Dawaj. Lecimy dół, lecimy dół. Nie, chłop stoi w miejscu, ta wiem. Stój w miejscu. 105 minus. 105.
No i z góry będzie, że prób frajerze, kurwa denty. No mi sklikał to korekta, a Oliwie. To nie ja powiedziałem. Wiem, co zrobię. Jak ty do mnie przyjedziesz i będziesz na mnie czekać. Będę czekał z energolem i będę go jeszcze specjalnie pił.
Co?
Kupię sobie energola i będę sobie go spokojnie pił. Co?
A nie było?
Hmm?
A nie było?
No ja tak zrobię. Albo kupię sobie na szybko maskę klauna. Ale nie no, ten filmik dzisiaj z Jasiem Fasolą i z tym klaunem. Cudo. Co? No a my nie mamy na moim koncie. Cześć, oto ja, a to moja stylowa. Lubię, kiedy kręcisz dupą. Muszę sobie kupić nóż motylkowy. Nie wiem, tak o. A żeby się nie bawić. Nie. A ty w ogóle co chciałeś ode mnie wczoraj, Rudy? Co, bo ty coś tam mówiłeś o jakimś chyba oglądaniu albo coś? No. A my mieliśmy oglądać Dzieciak rządzi, Sex Education. <laughs> Nie wiem. No i kiedy w piątek kończysz lekcję? Znaczy w poniedziałek. Poniedziałek. Ja pierdolę, no nie! Zostaw, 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 zostaw się!
<laughs> Fajnie było. No sorry, Oliwia. Ale chłop sobie do mnie strzelał. Gdzie oni są? Ale kombo! Ale kombo siadło Rudy. Bo ja mu pierwszy wywaliłem, a potem ty mu drugi. Ezzz. Dobra, teraz robimy challenge bez przeklinania. <laughs> W moim nie wiem. <laughs> Cześć, a to ja, a to moja stylowa. Hopa mam, hopa mam. Tylko nie miej. Tylko mi pomóż. No i mam hopa dupę. Nie! Dupę mam. Dawaj go. Nice. Nice. Czekaj, jeszcze go tylko sobie przeszukam i idziemy po jego kolega. Nie wiem. Chyba go tu nie ma. Ja mam złotego kombasa. Co? Przegrałem zakład? Znaczy ten challenge? Bo przeklnąłem? Nie? Oliwia, przeklnąłem przed chwilą? Takie kilka sekund temu?
Nie.
Czemu napisałeś ja pier?
Nie wiem, bo przypomniałam sobie, że muszę posprzątać jeszcze pokój.
To sprzątaj.
Mam się.
No to nie przyjeżdżasz do mnie. Dobra, challenge bez przeklinania. Challenge bez przeklinania nadal jest. Ja już myślałem, że go przewaliłem.
I'm a savage. Klasy, duży, Reggie. Ta. Mi się podobała taka akcja. O nie, dali te prezenty śmieszne. Ile masz tego paliwa? To ja ci zatankuję. Co? Jakie strzały? Gdzie masz strzały? Możesz bus odpalić. To chyba tankowanie było, bo ja nie miałem żadnych tych. Ekspres w krzaku. Jej. O, to jest ta dobra skrzynia. 57 level. Ciekawe, kiedy set dobije. A, dobra. Mam jeszcze 60. Możesz jechać ciągle na nitrze. <laughs> Łatwo. Odebrałeś w ogóle sobie kilo stąd? A nie, ty nie możesz. Bo nie masz tora. Bo z tej dziury możesz sobie wziąć ten. No i tutaj na dach. W domku są. Jak na piętrze. A no? No nie, bo miał tą wolną i wywalił z niej. <laughs> No jeszcze Degiela tańczy. Twój stary pijany odbija się od ściany. Śmieciu walony na głowę. Jestem Tomasz Hajto i przejechałem ci starą na pasach. <laughs> Robię kupę na pasach. I wonder how. A to jest niezła pułapka. W Among Usie, że ten... Że wbijasz, znaczy, że wchodzisz w kogoś, tak w kilka osób i ten morder zabija jedną osobę. Ta. <laughs> Ale takie 200 IQ. Co? No nie. 400 pingu mam. Możemy w trójkę w ogóle zagrać w Among Usa. Możemy w trójkę w Among Usa zagrać.
Were a boy, even just for a day. Yeah, I'd still be average and fucking disappointing.
Oliwia, o co masz problem do Rudego?
Co?
O co masz problem do Rudego?
Nie mam do niego problemu.
No on mówi, że masz.
Nie mam.
Jak to nie?
No nie mam.
To co, możemy grać w tego, ta? W trójkę w Among Usa. No, tylko ja sobie live'a wyłączę, żeby mi nie lagowało. Co?